Siemanko, dziś zrobimy sobie puszystego omleta cesarskiego o nazwie kaiserschmarnn. Jego historię pochodzenia i nazwy opowiem potem, bo jestem głodny i nie mogę się doczekać. Rozbijamy więc trzy jajka, oddzielając białka od żółtek, czyli białka do jednego naczynia, żółtka do drugiego. Robię to w takim skupieniu, bo jak do białek dostanie się nawet odrobina żółtka, to się nie ubiją. Dodajemy do nich szczyptę soli i ubijamy mikserem na sztywną pianę. Dodatek soli nam w tym pomoże. To dobry czas, by sprawdzić powiadomienia na telefonie albo na przykład kliknąć suba, łapkę i dzwonek, bo to ostatnie zrobiło tylko dziesięć procent z Was. Ubita piana po odwróceniu naczynia nie powinna wylecieć, więc robimy test. Test zaliczony, więc bierzemy się za resztę. Żółtka rozbijamy i dodajemy do nich jedną łyżeczkę ekstraktu waniliowego, sześć gramów lub jedną łyżkę cukru i mieszamy. Następnie dodajemy osiemdziesiąt mililitrów lub jedną trzecią szklanki mleka oraz czterdzieści pięć gramów lub trzy łyżki mąki pszennej, ciągle mieszając aż do uzyskania jednolitej masy. Lista składników i proporcje jak zawsze w opisie. Teraz do żółtkowej masy dodajemy jedną trzecią białek i delikatnie przy użyciu szpatułki mieszamy, tak aby nie wybić z nich powietrza. Kiedy się wymieszają, dodajemy resztę i powtarzamy, aż dodamy wszystko. Gotowa masa powinna wyglądać mniej więcej tak. Nieprzywierającą patelnię rozgrzewamy na małym ogniu i dodajemy łyżkę masła. Kiedy patelnia będzie nagrzana, a masło się rozpuści, wylewamy masę i rozprowadzamy ją po powierzchni patelni. Przykrywamy i smażymy przez około sześć siedem minut, aż wierzch będzie suchy, a spód zarumieniony. Po tym czasie delikatnie zsuwamy go na talerz i przewracamy na drugą stronę. Teraz wyjaśni się historia i forma podania tego omleta. Najprawdopodobniej został on pierwotnie przygotowany dla cesarza, którego imienia nie pamiętam, i był on po prostu zbyt duży, by go przewrócić, tak więc kucharz pociął go na kawałki. My robimy omleta normalnych rozmiarów, tak więc po przewróceniu tak samo kroimy go na kawałki i dosmażamy.
Kiedy będzie gotowy, przekładamy go na talerz i podajemy z wybranymi dodatkami. Tradycyjnie jest to cukier puder oraz powidła śliwkowe, ale ja miałem domową konfiturę borówkową, którą postanowiłem wykorzystać. No i nasz kaiserschmarrn jest gotowy. Zanim spróbuję i coś o nim opowiem, na ekranie pojawią Wam się kalorie i makroskładniki. Dobra, no to próbujemy. Pyszny, słodziutki, leciutki, puszysty. Fajnie komponuje się z dodatkiem borówek, ale truskawki, maliny, a nawet jabłka czy banany sprawdzą się równie świetnie. To proste do zrobienia śniadanie, które równie dobrze może być deserem. Próbujcie koniecznie, a ja zabieram się do jedzenia.